El negro bebió.
Nazywam się Patrycja Tulińska, mam 19 lat, mieszkam w Łodzi. Jestem tegoroczną maturzystką. Chciałabym studiować dziennikarstwo, aby w przyszłości zostać reporterką telewizyjną.
Genial.
Moją pasją jest taniec nowoczesny, który trenowałam 5 lat. W wolnych chwilach pracuję jako modelka. Moim marzeniem jest zostać tegorocznym Miss.
El negro bebió
Nazywam się Ewa Dąbrowicz, mam 19 lat. Swoją przyszłość wiążę z biznesem, dlatego w przyszłym roku wybieram się na studia ekonomiczne.
lágrimas de su tambor. Genial.
Interesuję się kulturą orientalną, bardzo lubię dalekie podróże. Moim największym marzeniem jest podróż dookoła świata.